Co? <laughs>
Czekolada!
Mleko? A, czy jesteście gotowi? Okej, fair enough.
Gdzie jesteśmy? To my gdzieś jesteśmy?
Gracze gotowi 2. Bitwa nastąpi za 5.
O Jezu, nie!
Phantom jako pierwszy nacisnął, też Phantom. O kurwa.
Nie, ja na pierwszy.
A.
Pedale!
Spierdalaj, kurwa.
Nie zdążyłem, kurwa! Dobra, jak robimy? <laughs>
Czyli wy... Ja pierdolę. Czy wy naprawdę z jednej strony?
Blob! Blob!
Dobra, chuj, robimy to tak. Rażbi suka bliet, idi na chuj.
You fool. I am the god. You can't kill the god. And I grant the intoxicated innocent.
Ej, jak się wpierdala w miasto?
Dzisiaj wejść po murach.
Kurwa, koniami się nie da wjechać.
<laughs> Czy ty naprawdę...
Mury. Konie nie mogą wchodzić pod drabinę, to nie fair.
Bramę się zniszczy.
Czy ty naprawdę... Riders of Rohan again?
Nie, nie.
Nie, 4 jednostki.
You're a fool.
Ty wiesz że w ogóle, że na tych zjari masz coś takiego jak szybki marsz?
Wiem.
Na samurajką wiem. Ja mu mówiłem. Znaczy mu trochę wczoraj tłumaczyłem umiejętności.
Nie śpieszy mi się.
Dobra, jak coś, to ja biorę coś takiego, tutaj wezmę. Ty weź tam to drugie.
Tu zobacz właśnie. To musimy zająć. W pierwszej kolejności, poza kolejnością.
Bo tam on się rozstawia z strzelcami, już widzę.
Mhm.
Ten co kurwa ten.
Turu, tu, tururu, turu, tururu. Gdzie są homsy? Halo? <laughs> Zgubiłem homsy.
Ty wiesz, że musisz z tych koni zejść?
Kurwa ma. Jak to?
Tak to. Jak dobrze, że mnie mury ratują. Czekamy.
Kurwa. Nie łamcie się.
Moje konie mu spierdalają.
Napierdala.
Haha.
Nie no, Phantom masz fajną armię. No soczystą. Ci powiem.
O co chodzi?
Już stracił!
Już mu się łamią.
Pierdolę. Klasyk.
Gdzie żeś dowódcę zgubił?
Bo ja wiem.
Już zaraz straci tych. O, właśnie traci kurwa weteranów. Jeden. No.
Jednak ulepszanie morali podziałało.
Fantom strzelców wycofuje. Tam są Ashigari. Ashigaru, przepraszam.
A Phantom właśnie się light cavalry wydupia. O, mur. O, jeszcze się brama.
Mhm. Taki był zamysł.
Ojoj, ale salwa ognia. O kurde.
Dobra, nasza!
O, wlazłeś tam jakoś. Czy ja przejąłem serio tamto?
Nie, rozwalił sobie po prostu bramę.
Mhm.
A dało się rozwalić bramę.
No.
Tak, dało się rozwalić bramę.
Wiesz, że po co szarżowałem tam całą moją piechotą?
<laughs>
Jestem prawie pewny, że słyszałem Mangonella.
Nie, nie.
Nie mam anomalii chyba.
Nie mam. Mam tych samych strzelców. Mam Portugalczyków nawet rozstawionych.
Ale na koniach nie da się rozwalić bramy, aha.
Można.
Da się, da się.
Mogą, bo ja w kampanii nieraz podpalałem bramę.
To, żeby przejść, chodzi o to.
Hmm?
To Rafi mówił.
Nie, ale tak serio, to jak rozwalić tą bramę?
Klikasz attack move.
Zesrał się, kurwa.
Dosłownie klikasz attack move.
Nawet jedna jest rozwalona. Albo jest otwarta po prostu, bo mi wszystkie wycofywały.
Jedna? Jedna żeś nawet nie zabudował w ogóle.
Nie, wycofują się tam. Shigaru.
Ej, przejmujemy YouTube. <laughs>
Ja jestem kurwa głupi. Nie mogę to zrobić w ogóle inaczej.
Security orders. Attack to the walls!
Kurwa, co? Generale, ty debilu, nie podchodź tak blisko.
O, spalili wieżę, zamiast ją przejąć. Tak, spaliliście wieżę.
Jeszcze nie spaliłem.
No już się zajarczyła, to już się będzie palić cały czas.
Mhm.
Już jej nikt nie zdobędzie.
Aha.
Our tower has fallen to the enemy fire! A tam traci jednostki.
Klasyk. O Jezu, co mi się stało z jednostkami?
Wszyscy mi się tam wspali.
Samuraje! <laughs>
Mi się też wysypują.
No ciekawe dlaczego.
Kurwa.
No wiem, że wchodzę ci ten.
Generał dalej.
Nie wiem, strzelcy <laughs> robią swoje.
Czekaj, to wszystko są strzelcy. O ja pierdo.
Ja mam trzech. Muklok Ashigaru i portugalskie terko.
Nie. Masz portugalskie terko właśnie, tam masz...
To
Nic
Ale te mury,
są weteranie.
nie masz praktycznie.
kurwa, blokują amunicję, ja pierdolę.
No właśnie, to jest... Dlatego właśnie wziąłem jednostki strzeleckie z bronią palną. Bo ja Portugalią jak gram, to ja nienawidzę atakować zamków. W early game'ie. Jak mam armaty, to kurwa mam łatwe bitwy o zamki. Bo to rozpierdalam po prostu wszystkie wieże i mam wyjebane.
Fantom.
Tak.
Weź zrób coś z tymi łucznikami może. Okej?
Wiesz co, blobują mi się. Poczekaj.
Jakbym miał mangonele, to by tego blobowania dawno nie było.
O, poleciały ogniste strzały. Trafiły coś.
Już dostaję damage na moje jednostki.
Ja widzę, że generał dostaje Sir atak.
Mhm.
No kurwa, moja Ashigaru tam wydefowali. Się cieszcie, że na terko nie mam tego. O, generał nie żyje. Sira.
Ojoj. O kurwa.
Bo Sir się za późno cofnął. Więc dostałem powiadomienie, że właśnie dowódca zginął. Wy się cieszcie, bo nie dokończyłem, bo mi tam doradca przerwał, że nie mam na muklokach, na moich jednostkach strzeleckich szybkiego przeładowania.
Wiesz co jest? To jest zajebiste.
To jest strasznie broken.
Ratatatata! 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 Ale te salwy po prostu siekają ci tych terko. Z każdą salwą widać straty. Oprócz tej.
Wiesz, że my tego nie wygramy.
Pierdolisz. Nie straciłem ani jednego oddziału ten łuczników jeszcze.
Ja też. Może się w każdej sekundzie zmienić.
Oho. Co to było? Co to było?
Co? To było buffowanie jednostek, ten dźwięk.
Okay.
Ja buffowałem sobie generałem.
A, bo wy nie strzelacie, kurwa.
Nie wiesz, siekujemy cię, kurwa.
Nie, bo zauważam, że mi kurwa jednostki strzeleckie przestały strzelać, jak coś mi nie pasuje.
Czy prawa fizyki na moich archerach mogą zadziałać?
No, we don't. Bo widzę, co kombinujesz. <laughs> A, wpierdasz mi się na mur, okej.
Nie, wydaje ci się.
Immediately. Up and double.
Wiesz, trzeba improwizować. Sami.
Wpierdala się samurajami na samuraj. Big brain time. <laughs>
Tylko że moi mają więcej morali, o dziwo. Kurwa, ten blob pod murami stojący, to jest kurwa jakiś <laughs> jebany żart.
Terko już padli.
O, i moi przestali mieć właśnie morale.
Tylko się wycofują.
Super. Żegnaj, Sir.
4 sztuki to jakby padli.
O, właśnie ci się wpierdalają łuczników, no to przegraliśmy. Przyspieszmy to na maksa już po prostu.
Po co? To nie jest bitwa morska, żeby przyspieszać.
Ej, nie wiem, o co ci chodzi.
Ja wszystkie bitwy morskie w kampanii jadę na najwyższym tempie.
Nie, ale tak serio przyspieszmy, bo to po prostu jest za wolno to idzie.
Sam jesteś za wolny.
No. Dlatego nie ma dziewczyny. W końcu się wycofuje. Pa, pa. Ej, Sir, my to możemy jeszcze wygrać.
Wygrać nie.
Znaczy w Warhammerze już dawno by psychika by wszystkim jednostkom siadła.
Tak.
Mhm.
W Warhammerze bardzo długie bitwy są bardzo bolesne. Nawet jak wygrywasz, możesz im przegrać, nawet tak z dupy.
To jest takie, o, spadła ci dyscyplina. Damage.
Emotional damage. Albo ten, malus ci się wpierdala ze własnym mieczem Kaina i chuj ci w dupę, kurwa.
O nie, o no, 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 shut up, demon.
Ty pamiętasz, jak ja się wkurwiałem.
O nie! On mi konną łucznikom i w generała.
Ej, Fanton, a ty możesz coś tymi łucznikami zrobić, kurwa?
A wiesz co, że broni swojego generała? Bo mi w dupę wjeżdża chłop.
Ej, ale ty tych łuczników zblobowałeś przy kurwa murach i co oni robią?
Oni cały czas strzelają, po prostu może ci strzał nie wykrywa, bo ty masz przecież na tym.
O!
O ja pierdolę, zone-shotował mi generała.
Płonące strzały! O, i chuj. Tyle było z płonących strzał.
No i zone-shotował mi generała, tyle nas było.
Ej, ale oni mieli być na skirmiszu. Zawsze ustawiam jednostki na skirmiszu.
Ale halo, zmienili mi generała, halo.
Dobra, Phantom, przegrywaj.
Wyjebał się generał, wszyscy dead.
No już mu kurwa się morale sypią.
No przyspieszaj to, Rafi.
Psycha sitting robi.
Kurwa, blob archerów nie może nawet kurwa nic zrobić.
No żebyś się kurwa nie zdziwił.
Tak, kurwa, bez generała tego nie wygra.
The man is a fit. Then someone must to rest.
Ty kurwa... O, dobra, wleciało. Kurwa, oni dalej się trzymają, what the fuck. O ja pierdolę, jak się wyjebał.
Do straty zrobisz. Ale to tylko straty zrobisz.
O, patrz, co się stało. Zniknęli.
Close to victory. <laughs>
Wyparowało ich.
O kurwa.
Bohaterska.
Bohaterska porażka.
No. Widzisz.
Dla Bretonii.
Miałem bliskie porażki i to w sumie tyle.
Żył mądrze, nie musi się obawiać nawet śmierci Budda.
Phantom.
Co?
Nie wpierdalaj się w zdanie.
Ale ja się <laughs> nawet nic nie słyszałem, żeby ktoś coś mówił.
No właśnie.
Właściwie ja mówiłem.
A, coś ty mówił?
Nawet zacząłem mówić.
Ty w ogóle coś się odzywasz? Ej, kurde, ile PD?
No.
66.
72.
Nie wiem, mi dobiło poziom. <laughs>
O!
O, Mukloki dostały awans.
Dostałem Yari weteranów.
O.
O. O.
Ja właśnie mam Mukloka Shigaru.
Będziesz na
<laughs>
Rafi, ale daj mi wygrać chociaż jedną jebaną rozgrywkę.
Bez kitu daj wygrać.
My też chcemy jednostki, ale...
Co to jest odblokowałem tak BTW? O kurwa, o, Terko wbili poziom. Terko wbiło poziom. What the fuck, ej. Po jednej bitwie moi Muklok Ashigaru mają trzeci poziom.
Rafi?
<laughs>
Rafi, czy jest opcja, że mogę stracić weteranów, których mam?
Na bitwę ci po bitwie ci odnowię.
Ej, a, wiem ci po bitwie.
Czyli zagram jedną bitwę, stracę ich, muszę zagrać drugą bitwę i w
Tak, tylko musisz mieć ich...
Żeby...
następnej bitwie mogę użyć ich z powrotem?
Znaczy się, Sir, ci powiem to tak, oni po prostu się uzupełniają. Jeżeli ich wyciągniesz z armii, to oni się uzupełnią.
Mhm.
Jeżeli masz oddział wywajpowany, jest X nad nimi, na ich ikonce, musisz ich wyrzucić z armii, żeby oni byli w puli weteranów.
Mhm. Okej. Mhm.
Okej. Moja kampania awatara. Nic się nie zmieniło, dobra.
No, bo musisz wygrywać, to jest najgorsze.
Nie, nie musisz wygrywać.
Po części nie musi.
Nie? Czasami ci wbija, jak przegrywasz nawet.
Mhm.
Dwie przegrane, z tego co patrzyłem.
Z tego co liczył chyba wczoraj.
Z Rafim. Mhm.
Moje terko dostało poziom, okej. Aha. Czyli nie... Rapid Volley jest jako kurwa klan? O nie!
Klan.
Rapid Volley, Fire Barrage jest kurwa w klanowych upgrade'ach. Nie! Najgorzej. Najpotężniejsze umiejętności Terko, ogólnie strzeleckich jednostek, są w klanowych. Jezus.
Musisz kurwa zapierdalać do klanowych.
O kurwa. Ale chujnia.